Siemanko, widzę, dzisiaj nagrywam odcinek z moim kolegą Jerzyk. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzisiaj pierwszy odcinek z Lego For... Nie, może nie pierwszy, ale pierwszy odcinek z tą osobą. Może będzie częściej wystąpiła, wystąpi na filmach innych. Zobaczymy. My gramy sobie w Lego Factory. Dzisiaj będzie ogólnie taki luź, luźny odcineczek. Po prostu sobie będziemy grali. No taki luźny odcineczek dzisiaj sobie zrobimy. Po prostu. I dam wam też, to też będzie dużo przerw w tym odcinku, damy jakieś najlepsze momenty, ale tak to będziemy nagrywać sobie tak po prostu. Dobra. Dobra, ty to, to robisz? Czemu tą pizzę się tak długo je?
Ja to robię, no.
Ja jem pizzę pięć lat. No to jest nasza wioska ogólnie. Tutaj mamy domek nowy, bo Jerzyk ogólnie niedawno dołączył i wam pokażę jego domek. O, weźmiemy sobie. Tak tutaj ma. A ty będziesz robił salon czy coś takiego?
Tak, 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 tak.
Aha, okej. O, tu płotki mapa wypadnie później. A tu magazyn. On ma ładnie tutaj. Siedzenie. A ty masz takie siedzenie jak na kierownicy, że siedzenie na ziemi.
No, takie gamerskie.
To, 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 to takie morskie to bym tak nie powiedział, ale okej. Nie no, będę w... O, na stole, okej. Myślałem, że w stole. Ile ty masz tych książek?
No co, lubię czytać. Znaczy się nie lubię czytać, ale
W Lego. Lego lubisz, bo w Lego się nie, nie da czytać.
Lego, Lego, lu- Lego lubię czytać.
Bo, bo, bo się nie da czytać.
Tak. <laughs>
O, ten, te motyle mnie denerwują strasznie.
Tomek, a pokazywałeś ogródek?
O, sorry.
Nie.
Delikatnie.
Pokazywałeś ogródek?
No nie, pokazywałem, mogę pokazać. Patrz, ma dwie rynny i chłopse specjalnie przedłużył mur, żeby sobie zrobił jakiś, jakiś, jakiś ogród i żeby miał w swoim ogrodzie kurde wieżę obserwacyjną. Ale chłop ma kurde luz.
Mądry.
Bo ma domek na końcu wioski i sobie tutaj może budować co chce poza wioską, nie? Co, czemu ty robisz jakieś dziury w tym?
Mądry.
Czemu to nie niszczysz? Czemu nie robisz sobie dużej farmy?
Oj. Naprawiamy.
A, dosłownie, problemy, problemy.
O, już skończone problemy techniczne.
<laughs> Ja, ja idę sobie kilof zrobić. O, tutaj jakie materiały potrzebuję na ten kilof? Się kilof zniszczył. A, lodosąsne i mogę już zrobić w sumie. Gdzie jest kilof? Jest kilof. O.
A, runa trwałości. Wykryj runę. siedemdziesiąt pięć to kosztowało? dziewięćdziesiąt mam dostępnej runy. Jest, nie może być runa obrażeń. Runa obrażeń to dam na miecz, bo i tak muszę szczęścia. U. A co, kilofem będę ich zbił. To wszystko jest na miecz. Losuj ponownie, no niech będziesz. Losuj ponownie, bo i tak. O, teraz nie mogę co kupić, a co by, co by było? Jest to samo. Jest to samo. Ojej. Dobra, mam jedno te zrobione. Jedną trwałość mi wystarczy. A co ty co tam robisz? Co ty robisz? A, a moteczka?
Pa jaka mina.
<laughs> Dobra. Odpalamy ten. Dzień dobry, dzień dobry. Licytacje. Dzisiaj tylko dwie osoby. O, dobra, niech będzie. Znaczy jedna osoba. Dobra. Dzień dobry. Czy... Co pan da za dziesięć lodososny?
O, zobaczmy.
I w zestawie dwadzieścia siedem ziemi? I dodatkowo gratis jeden shake śniegojagodowy.
Yy,
A, to nie.
yy, dam trzy obsydianowe płyty.
Okej!
Ale...
Dobra, po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. Zaklepane. Pro, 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 proszę mi tutaj wypuścić. Okej, zabezpieczam tutaj. Proszę podejść i wziąć ze skrzynki swoje.
A!
Dziękuję.
Okej. Do widzenia!
No widzę.
Ogólnie teraz chcemy, widzowie, zrobić auto, ale nie wiem, nie wiemy, jak się robi biomasę. Tutaj coś? Tutaj chyba się robi biomasę. Kolejka kompostownika. Tu trzeba dać, żeby się zrobił. Hmm. Widzowie, jak wy, jak wy wiecie, co potrzeba na biomasę, to napiszcie w komentarzu, to ja szczerze nie wiem.
A nie możesz sprawdzić w Google?
A ty nie masz? A no dobra, czekaj. Mam nadzieję, że ziomal z tego nie ogląda. Mam nadzieję, że ziomal z tego nie ogląda. A to jeszcze te skrzynki zostały. O, miałem ci to odbudować, zaraz ci to odbuduję, ziomal.
Ale co mi masz odbudować?
No to. No, dobra.
Ej, Tomek, ile masz szkła?
Szkła mam dużo. A co, wiesz jak się robi...
Ja mam trzy.
A wiesz jak się robi biomasa? Co mi wyrzucasz te śmieci? Czekaj, ja zobaczę w Google jak się robi biomasa. Dobra, to jedziemy na wycieczkę tutaj, chodź.
Dobra.
Auto tutaj już jest, moje autko. Widzę, patrzcie, widzę jakie.
Ej, dawaj. Z... Ej, auto się wywaliło.
Nagrałem to, nagrałem to. To jest czysty moment, będzie to fajny moment. O Jezus, co teraz? <laughs> Czekaj, bo my pchamy. O, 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 czekaj, potrzeba w tą stronę, no. O, stój, stój, to, to dawaj. O, jest!
Tomek.
Co?
Trzeba zrobić łóżka, co nie? Jak zginiemy, to się odrodzimy.
No to... Ale nie, nie, no to jak zginie, no to jak się będziemy zatrzymać, to wtedy zbudujemy. Wejdź do auta.
Dobra. Możemy jechać. A wejść?
No.
Kurde. Dobra, jedziemy.
Muszę zniszczyć płot, bo nie mam jak. Zniszczysz płot? Albo nie, czekaj.
No.
Dobra. Nie, no ja zniszczę, czekaj. Jeszcze auto się pali, o kurde. Dobra, wsiadaj.
No. Czekaj. Dawaj.
Pojeździmy sobie po Lego Fortnite.
A ty to nagrywasz?
Tak.
Masz coś powiedzieć widzom. Jak chcesz kogoś pozdrowić, to możesz.
Nie chcę.
Okej, spoko. Dobra, uwaga!
Dobra, chcę kogoś pozdrowić.
Kogo?
Pozdrawiam wszystkich Tomków na świecie.
O, ale Sigma, ale to Sigma strzeliła. Wjedziemy pod taką górę?
Wjeżdżamy?
Wyjdzie. Uwaga! Fajnie się jeździ.
Ty to widziałeś?
No. Dobra, dobra, wsi- wsiadaj, podjedziemy pod taką górę.
Czekaj, ja popcham, ja popcham.
Nie, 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 nie trzeba, patrz. To auto nie radzi sobie. O, nie! Kurde!
Mogłeś kliknąć C T R L.
Co to robi?
Y, to od razu odwraca auto, nawet nie musisz nawet zsiadać. Czekaj, no czekaj, no czekaj.
O, dobra. Masz wejść, masz.
Stop.
Okej, tak o, stoisz, spa spadniesz, ale okej.
Dawaj. No spadnę, wait.
Wjedziemy?
Daj coś zbudować.
Wjedziemy, czekaj.
Ja za siebie czekam na górze.
Wjadę, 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 nie! Poczekaj, auto, wjadę, wjadę. Wjadę, wjadę, nie, nie wjadę. Eee, a! O kurde!
C T R L.
Lecę, bo chcę. Wjadę, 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 wjadę.
Dobra, Tomek, chodź tu, chodź tu.
Czekaj, czekaj, bo ja chcę z góry zjechać tak szybko. Gotowy?
Wjechałeś?
No. Gotowy?
To czekaj, jak wjechałeś, to czekaj, czekaj, czekaj.
Siadaj, siadaj.
Czekaj. Stój. Ja muszę coś zbudować.
O kurde. Co?
Ja muszę coś zbudować.
Co? A to auto spada. Co to jest?
Krzesełko.
O!
Co to? <laughs> Pokaż im wioskę.
Tam pustyną, no to czekaj, tylko zjadę tego. Wiedź, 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 wiedź. Dobra.
Fred, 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 Mondesi, Kameju, Fred.
Uuu! Ale speed. Idziemy, patrz, przy...
Nie?
Co nie? Nie!
Jedzie.
A, super te cykle.
Tomek, ile tak ogólnie nagrywasz? Minut.
Ile już? O kurde!
My chcemy problemów. Z panem. Ja nagrywam już jeden dwanaście minut.
dwanaście minut?
No.
Ej, bo one mnie trafiają, to jedź.
Jadę, jadę. Dobra, pokazujemy im tą wioskę na pustyni. Czekaj, jadę na wioskę na pustyni.
Aha, słuchaj.
Bo to brutal jest, nie? Ten brutal taki w złym miejscu.
Tak.
No dobra, to ja muszę tak o zrobić. Wykręć, wykręć, dobra.
Ej, dobra, odszedł sobie.
Wiem właśnie. Tam jest nasza wioska, tam gdzie tyle dymu widzę jest.
Tak.
A to jest ogólnie druga wioska na pustyni. Ale skaczemy. O kurde!
Ale manewry.
A. O, wsiadłem z auta! Przez przypadek. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Wjeżdżamy. Elo, wszyscy!
Aura.
No, Aura tu jest.
Miałśniak.
Aura jest naszym obywatelem, miał śnieg też. Czekaj, zaparkujemy na samym środku. Siema. Dobra, możemy coś wiedzieć, widzom pokazać. O, czemu? Patrz. Elo. Zacznę, zacznę moją minę, zacznę moją minę.
Patrz, a ja się potrafię...
U, Sigma!
Sigma.
I...
Ej, Tomek, wyjdź.
Co?
I patrz, ja potrafię się myć. Patrz, czekaj.
Jak? Jak ty to robisz?
Normalnie.
Czekaj, ja też umiem. Aha, okej. Okay. Jest Sigma. Mhm.
Dobra, kiedy koniec odcinka?
Wrócimy do wioski, coś tam porobimy. Ty chcesz koniec? Koniec odcinka chcesz?
No.
Czemu? Dobra, chodź, wrócimy do wioski, widzę. Bo taki ogólnie luźny, luźny odcinek był z Lego. Wyjdź.
Siadaj.
Wyjdź.
Siadaj.
Wyjdź.
Siadaj.
No proszę. O dobra, to jak dojedziemy na wioskę, dam ci trochę tam pojeździć.
Dobra.
Po wiosce. O kurde, sorry. Nie potrzebowaliście i tak tego, tego, tego. Ja wiesz o tym, że jestem, że jestem, że jestem podwójnym prezydentem?
No.
Dobra!
Nie, ty jesteś, ty jesteś prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Ej, bo jakiś chłop do nas się doszedł!
Gdzie?
Baba, babo, wyjść. Wyjdź, babo. Babo, wychodź. No. Dobra, dobra, możemy wsiadać? Wyszła? Szybko, szybko wsiadaj. O, idzie do wioski.
Jestem.
Dobra. Spadniesz, ale okej. Patrz, jak myślisz, pod, pod taką górę wej- wjedzie? Myślę, że nie.
Czekaj, czekaj, daj mi wsiąść.
Mi, mi się wydaje, że nie wjedzie pod tą górę. Pan, on, ona się, to auto się już cofa. Nie wjedzie pod tę górę, dawaj, wsiadaj, wsiadaj.
Czekaj.
Wsiadaj!
Na górę, na górę.
No nie, po... A, dobra, na górę, no to dawaj.
Jestem. Nie.
Wjedzie. Jest.
No dobra, dobra.
A! On jest bombą!
Tomek, ja muszę do toalety.
Okej. My tu jedziemy. O, to nieźle. O nie. <laughs> Ja sobie widzę te krzyki, ale patrzcie na niego, chłop został. Co jest? O, to nieźle. Patrzcie, mogę... Co jest grane? What the hell? Patrzcie, auto same jedzie, jak to możliwe? Ja muszę mu to pokazać chociaż. Nie biorę. Oła! Patrzcie. Auto samo jedzie. Jakie jaja. A to szybkie to auto, jeszcze ono jest szybsze takie. Włączyłem chyba. Aha. A takie szybkie! To auto jest takie szybkie jest, jak jedzie samo. Bez nikogo. Tylko nigdy tak się nie dzieje, dlatego zawsze jedzie wolno. To paliwo prawie w ogóle nie ucieka. Po niego jedziemy, po niego. Opcję sobie zostaw. Zobaczysz, czy są hitboxy między mną a drzewem. A autem, sorry. Są hitboxy? Nie ma hitboxów? No to nieźle. No ja jadę tyłem, jadę tak jakbym jechał prosto ze mną. Lecz szybciej trochę, co jest?
A, to auto. Silnik się zagrzeje. Poczekam, poczekam. Widzowie, widzimy się, jak Jerzyk wróci. A, a to jest! <laughs> My się jednak nie widzimy. Jerzyk!
Jestem. Tak.
Patrz!
Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Na górze.
A widzisz, gdzie ja jestem?
No, jesteś w aucie.
Aha. Ale nie jestem w aucie.
Jesteś w aucie.
Dobra, a będziesz oglądał ten odcinek? Z tobą?
Tak, tak, tak.
No to, no to zobaczyć. O, o, oglądnij se same, to zobaczysz, co się teraz dzieje. U mnie jesteś na pustyni, teraz jest, jesteś na pustyni, a ja jestem koło auta, si-, si-, siedzę na niewidzialnym siedzeniu koło auta i kieruję auto i auto same jedzie.
Mhm.
Ale patrz, jakie szy-, szy-, szybsze jest, nie?
No, bo zjeżdża z górki.
Nie O, widzieliś tego kurczaka? Jak on wystrzelił?
Dobra, ja mam dziesięć minut, Tomek, musimy się pośpieszyć.
Dobra, damy radę.
Dawaj, chodź do lobby.
Czemu? Czekaj. Ja tylko odłożę auto.
Bo chcę jakiś y, normalny odcinek zagrać.
Kiedy chcesz normalny odcinek zagrać?
No teraz.
No to i teraz już nie zdążymy odcinka jeszcze jednego nagrać. No, już nie zdążymy odcinka nagrać. Teraz jeszcze jednego. Dobra. Widzowie, to by było na tyle z nagrania. Widzowie, na razie. Pożegnaj się, Jerzyk.
No.